Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Kim Był. Dzisiaj omówimy sobie historię Tay Savage'a. Zanim jednak przejdziemy do sedna, chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska. Grupa jest moja, jest nowa, więc no potrzebujemy nowych członków, także wbijajcie na tą grupę, link macie w opisie. No i powiem wam, że ten film robiłem z pomocą Błażeja z kanału Drill Elite, w związku z czym mam do was prośbę, żebyście wbili teraz na jego kanał, no i tam dali mu suba oraz inny support. No kanał jest wprawdzie anglojęzyczny, no ale naprawdę jest bardzo ciekawy i bardzo merytoryczny, także zapraszam na jego kanał. A my póki co przechodzimy sobie już do sedna. Tay Savage lub The Bully urodził się jako Dwayne Timberlake jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Chicago. Tay był członkiem gangu Black Disciples setu So I Say, przemianowanego później na Welch World. Matką Taya była Sheila Jackson, a ojcem Wayne Timberlake senior. Set ten nienawidzi się setami takimi jak Geodrive, siedem pięć siedem czy O pięćdziesiąt jeden Young Money. Nie wszystkie, ale spora część tych setów to sety gangu Gangster Disciples. Tay uczęszczał do szkoły z wieloma swoimi upsami, którzy byli często członkami właśnie tych setów. Miał on opinię osiłka, a jego upsi bali się go. Tay Savage'owi przypisuje się trzy bodies. Pierwszym body, które złapał, miał być Kamain setu siedem pięć siedem. Kamain zginął w dwa tysiące ósmym roku. Najlepszym przyjacielem Taya był Welch. Welch drugiego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zastrzelił Maintaina setu siedem pięć siedem. W zemście za to dwóch członków setu siedem pięć siedem, Sez i Nif, zastrzelili Welcha. Stało się to piętnastego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Warto powiedzieć, że właśnie na skutek tego wydarzenia set So I Say został przemianowany na Welch World. Sam Tay, dowiedziawszy się o śmierci przyjaciela, postanowił go pomścić. czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku Tay podszedł do C S, która stała na ulicy ze swoją siostrą. Następnie strzelił do niej kilka razy i uciekł z miejsca zdarzenia. C S została przetransportowana do szpitala, gdzie po kilku godzinach zmarła. Tak oto Tay dopadł jednego z dwóch zabójców Welcha. dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku Nif prowadził auto. Utknął w korku. W aucie nieopodal siedział Tay. Tay otworzył ogień do Nifa. Nif próbował odjechać, ale został trafiony, na skutek czego stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w inny samochód. Następnie Tay uciekł z miejsca zdarzenia, a Nif kilka godzin później zmarł w szpitalu, w tym samym, w którym zmarła C S. Tym oto sposobem Tay pomścił Welcha. W dwa tysiące trzynastym roku Tay obrabował Tadow, setu Front Street oraz Ballouta setu LAMRON za powiedzenie Fuck Welch. Obrabował on także Lil Varneya, setu LAMRON i ukradł mu pistolet. Za te działania uzyskał on drugą ksywę The Bully. Tay był bardzo respektowany nawet przez swoich upsów. Czasem przyjaźnił się on nawet z członkami wrogich setów, na przykład jednym z największych zabójców w całym Chiracu, Melim setu O pięćdziesiąt jeden Young Money. Pewnego dnia wsiadł on nawet do auta z Melim oraz Bejzo setu T H F czterdzieści sześć do jednego auta. Sety O pięćdziesiąt jeden Young Money i T H F czterdzieści sześć się nienawidzą. Mimo to nic złego w tym aucie się nie stało. Latem dwa tysiące trzynastego roku Tay został aresztowany za przestępstwa takie jak napaść z bronią w ręku, kradzież pojazdu i bezprawne pozbawienie wolności. W listopadzie dwa tysiące trzynastego roku został oskarżony o morderstwa Ces i Nifa, których dokonał w dwa tysiące jedenastym roku. Ces i Nif zginęli oddzielnie w oddzielnych incydentach i okolicznościach, w związku z czym były to dwie oddzielne sprawy o morderstwa. W dwa tysiące czternastym roku Tay wygrał je obie. Za mniejsze przestępstwa został jednak skazany na dwadzieścia lat więzienia. O dziwo jego wyrok ma upłynąć nie w dwa tysiące trzydziestym trzecim, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co więcej, ma on stać się uprawniony do ubiegania się o warunkowe zwolnienie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tay ma wyjść z więzienia stosunkowo niedługo, więc dalsza część jego historii nadal się pisze. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek się wam spodobał, to dajcie łapkę w górę, suba, wejdźcie na mojego Instagrama oraz na grupę Trap Community Polska. No i jeszcze raz proszę was o suby dla Błażeja, bo chłopak naprawdę tego potrzebuje. Linki macie w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!